Witam serdecznie na moim kolejnym filmie. Dzisiaj zrecenzujemy sobie obudowę Gladiusa M czterdzieści od SilentiumPC. Także zapraszam serdecznie na mój film. Zanim przejdziemy do omówienia opcji i funkcji tej obudowy, powiem Wam o jej wymiarach. Także na długość, czyli głębokość obudowy mamy czterdzieści dziewięć, około czterdzieści dziewięć centymetrów. Jeżeli chodzi o wysokość, jest to wysokość, już Wam mówię, od podstawy nóżek, około czterdzieści siedem centymetrów. Jeżeli chodzi na szerokość, jest to około dziewiętnaście centymetrów. Także takie są rozmiary, wymiary. Natomiast jeżeli chodzi o wysokość kulera, jaką możemy zainstalować w tej obudowie, już mierzymy. Powiem Wam tak, szesnaście centymetrów to jest maks, jaki wejdzie i tutaj musicie na to uważać, żeby dobierać odpowiednio kulery na Wasze procesory. Jeżeli chodzi o długość kart graficznych, prawie czterdzieści dwa centymetry, słuchajcie, nam spokojnie wejdzie tutaj karta graficzna na długość, także bardzo długa. Teraz przejdźmy do omówienia kilku funkcji. Mamy trzy zatoki pięć dwadzieścia pięć cala, także możemy na-, zamieścić tutaj do trzech napędów lub też napęd, jakiś kontroler do obrotów. Wszystko jest beznarzędziowy, także nie musimy używać śrubokręta. Nie mamy środkowej klatki, jak widzicie tutaj w tej obudowie, także nie wiem, czy opcjonalnie można ją dokupić, czy nie, natomiast tutaj w oryginale tego nie ma. Natomiast mamy klatkę na dole zamocowaną, gdzie możemy zamontować cztery dyski twarde. Wyjmę teraz sanki i pokażę Wam sanki do dysków. E, tak, po pierwsze możemy w każdych, z każdych tych sanek zamontować dysk dwa i pół cala i do tego jeszcze osiemdziesięciomilimetrowe wentylatory, tak żeby nam te dyski chłodziły. Także nie wspomniałem o tej opcji w, w recenzji Silentium Gladius X osiemdziesiąt, SilentiumPC Gladius X osiemdziesiąt, natomiast tutaj to jest tak samo jak w tamtej obudowie. Także do czterech dysków możemy zamontować. E, teraz tak, mamy na tyle, ja może tak odwrócę, mamy na tyle standardowo już wentylator sto dwadzieścia milimetrów SilentiumPC Zephyr, także jest w standardzie on zamontowany i mamy również dwa wentylatory sto dwadzieścia milimetrów na przodzie, czyli jeden tutaj i drugi jest zaraz za klatką na dyski, także mamy chłodzone dyski, bez problemu mogą one być chłodzone przednim wentylatorem, także mamy trzy wentylatory w standardzie, co też jest moim zdaniem bardzo mm, dobrą opcją. Także tak wygląda, słuchajcie, tak zagląda-, wyglądają już zamontowane elementy, jak widzicie, w obudowie. Jeżeli chodzi o kable, musiałem tutaj wiązkę kabli zostawić w środku, ponieważ niestety było troszkę mało miejsca. Um, światło, ok, ok. Było troszkę mało miejsca, słuchajcie, z tyłu, także tutaj te kable włożyłem w ten sposób. Natomiast mamy naprawdę sporo otworów do zarządzania kablami. Ja później Wam troszkę więcej o tym powiem, jak przejdziemy na tył obudowy. Teraz przewrócę obudowę na bok.
I zobaczcie, spód obudowy. Tutaj mamy opcjonalnie zam- możliwość zamontowania wentylatora sto dwadzieścia milimetrów. Jest filtr e, przeciwkurzowy, także e, chroni nam, nas przed przedostawaniem się kurzu do środka. I mamy oczywiście, ponieważ zasilacz montowany jest na spodzie, mamy również filtr, który chroni dostawanie się kurzu do zasilacza. Także tutaj w łatwy sposób można sobie to wyjąć. Także tak wygląda spód. Mamy cztery nóżki, wszystkie są gumowane, jest ta obudowa bardzo stabilna i nie ślizga się. Tutaj dodatkowy jeszcze otwór wentylacyjny do zasysania powietrza przez wentylatory, te, które mamy na przedzie. E, teraz tak, ja odwrócę obudowę i zobaczymy, jak wygląda zarządzanie kablami. Naprawdę jest ok, jak na taką obudowę, bo nie jest ona jakichś wielkich, pokaźnych rozmiarów, zwłaszcza na szerokość. Tutaj jest dość ona wąska, dziewiętnaście centymetrów. Ale mamy tutaj taki tunel w kształcie litery L, gdzie te kable możemy sobie upchnąć. Poza tym panel, ja Wam już pokazuję, panel boczny jeden i drugi jest wytłaczany, także tutaj mamy dodatkową jeszcze miejsce, dodatkowe miejsce na to, żeby te kable się pomieściły. Także jak widzicie, naprawdę nie jest źle i możemy sobie ładnie pozarządzać kablami. Mamy sporo otworów właśnie tutaj do zarządzania kablami, jeden, drugi, trzeci, na dole czwarty. Mamy również tutaj otwór na przeprowadzanie kabla osiem pin, co jest bardzo dobrą opcją. Chwali się to, że, że tutaj SilentiumPC o tym pomyślało. Mamy również wyciętą, wycięty otwór na zmianę kulera na procesorze. Także nawet jeżeli ten socket, jak widzicie, jest przesunięty w lewą stronę, e, i tak bez niczego możemy dostać się do tego backplate'a, żeby wymienić sobie kuler na inny. Także też fajnie, e, że nie musimy wyjmować płyty z obudowy. Także zarządzanie kablami, tutaj mamy takie wypustki, gdzie możemy przykręcić, przytwierdzić, przepraszam, opaski zaciskowe, żeby te kable sobie uporządkować. Oczywiście mamy wyprowadzenia od kontrolera obrotów, o którym będę mówił za chwilę. Możemy tutaj podłączyć jeszcze dodatkowe sobie wentylatory, które oprócz tych trzech, które są zamontowane w obudowie. Każdy z kabli jest opisany, także duży plus za to. I nie będziemy musieli się zastanawiać, który kabel jest do czego. Także tak to wygląda. I teraz przejdziemy sobie na tył obudowy. Na tyle wspomniane już przeze mnie sto dwadzieścia milimetrowy wentylator, który wyciąga powietrze ciepłe z obudowy. Dwa otwory na przeprowadzenie węży do e, ewentualnego liquid coolingu. Otwór wycięty na płytę. Mamy dodatkową wentylacyjną powierzchnię tutaj z tyłu. Mamy siedem slotów rozszerzeń i one są fajne, bo nie są wyłamywane, a są wykręcane, także nie ma lipy, są siatkowane do tego, także dobry przepływ powietrza, dodatkowo powietrze może się wydostawać łatwo z obudowy, to ciepłe i one są przekręcane na śruby. Zasilacz, jak wspomniałem, montowany już na dole i na dole mamy również filtr przeciwkurzowy. Także ja teraz e, przejdę na Samą górę, na przedni panel obudowy i jeszcze powiem Wam kilka opcji, które mamy w tej obudowie dostępne. Tak wygląda front obudowy, także mamy całą powierzchnię siatkowaną. Dodać muszę, że każda z tych siateczek ma filtry wbudowane przeciwkurzowe, także te powietrze, które jest zasysane przez wentylatory, te dwa na przedzie, jest oczywiście zabezpieczone filtrami przed dostawaniem się kurzu do obudowy. Mamy możliwość oczywiście jeszcze za-, zainstalowania małego urządzenia trzy i pół cala, na przykład czytnika kart. Także jest taka opcja tutaj w jednym z tych slotów pięć dwadzieścia pięć cala. Także tak wygląda front. Teraz przejdziemy na samą górę. Pokażę Wam przedni panel i jeszcze kilka opcji dostępnych w tej obudowie. Jeżeli chodzi o panel przedni, mamy duży przycisk power, mniejszy reset. On jest troszkę wgłębiony, taki wkleśnięty, także duży plus, że się nie pomylimy. Mamy regulator obrotów do wentylatorów, czyli wbudowany tutaj w tą, w tą obudowę. Mamy możliwość regulowania wentylatorów osobno na przedzie, osobno na górze i osobno na tyle. Także duży plus za to, że nie musimy wszystkich wentylatorów na raz regulować i, i możemy sobie tutaj dowolnie to zmieniać. Mamy dwa wejścia U S B dwa zero. Mamy jedno wejście U S B trzy zero, mamy oczywiście wejście na mikrofon i na słuchawki. I wszystkie te porty, które Wam tu mówiłem, są takimi gumowymi zaślepkami zabezpieczone, żeby nie dostawał się do nich kurz. Teraz tak, u góry mamy możliwość zamontowania, też również zabezpieczona jest to taką gumową e, zaślepką, możliwość zamontowania, to jest stacja dokująca, możliwość za-, zamontowania dysków dwa i pół cala i trzy i pół cala. Także po prostu sobie wciskamy taki dysk, słuchajcie, i zgrywamy sobie z niego dane. Bardzo fajne miejsce, bardzo, bardzo ładnie to rozwiązane moim zdaniem. E, dobry pomysł. I jeszcze jedna ważna rzecz, zdejmiemy sobie górną klapkę, ona jest siatkowana i filtrowana również. I tutaj u góry możemy zamontować sobie dwa wentylatory sto dwadzieścia milimetrów. Także fajnie jest, że możemy właśnie zamontować tutaj na górze, że nie mamy problemu w momencie, kiedy montujemy wentylatory w środku tutaj w obudowie, możemy mieć problem, konflikt z kulerem. Jeżeli są wysokie kulery, w tym momencie możemy mieć problem z zamontowaniem wentylatorów. Tutaj one nam nie będą przeszkadzały, także duży plus za to. Ja teraz go wyjmę, bo on jest przykręcony i pokażę Wam jeszcze jedną rzecz, która też moim zdaniem jest dużym plusem. To jest to, że te otwory są wycięte w całości, nie ma tutaj siatek, a to może świadczyć tylko o tym, że będzie ciszej, ponieważ każdy opór powietrza, jak wiecie, powoduje większy, większą głośność wentylatorów. Także też moim zdaniem bardzo fajna opcja, że nie ma tutaj kratek i możemy sobie te wentylatory zamontować, będą cisze aniżeli normalnie. Także teraz przejdziemy do podsumowania. Ja Wam powiem, jakie temperatury osiągnąłem na chłodzeniu procesora, na karcie graficznej. Karta graficzna, jak wiecie, to jest taki dość duży potworek G T X czterysta osiemdziesiąt, także wydziela dużo ciepła. I powiem Wam, jak wygląda sprawa głośności wentylatorów wbudowanych już w tą obudowę. Także zapraszam.
Ok, drodzy Państwo, teraz czas na kilka słów podsumowania. Powiem Wam, że jestem pod dużym wrażeniem tej obudowy. Tą obudowę możecie kupić za jakieś dwieście złotych w Polsce już. Także naprawdę cena bardzo przyzwoita. Powiem Wam, że wykonanie jej naprawdę bardzo mi się podoba i powiem, że śmiem twierdzić, że jest lepsze, jeżeli chodzi o samo wykończenie, samo wykończenie na zewnątrz, czyli plastiki e, użyte tutaj są lepsze jak w SilentiumPC Gladius M X osiemdziesiąt, przepraszam. Moim zdaniem, to jest moje zdanie. Oczywiście X osiemdziesiąt to jest zupełnie inna klasa obudowy i nie ma tutaj co porównać jej do M czterdzieści, ponieważ tamta jest no, lepsza i o wiele, wiele ma bardziej więcej przydatnych funkcji. Także mm, tak to wygląda. Ale mówimy dzisiaj o M czterdzieści, a nie X osiemdziesiąt, także zaczynamy. Powiem Wam tak. Obudowa naprawdę fajna, ma dobre, dobrze rozwiązane w miarę zarządzanie kablami. Powiem szczerze, że mogła być troszkę szersza, żeby te kable można było z tyłu tam upchnąć, żeby nie trzeba było pchać ich tutaj do środka obudowy, żeby łatwiej to wszystko było tam porządkować. Niemniej jednak, jak na obudowę tych rozmiarów i za tą cenę, tutaj naprawdę nie można zbytnio narzekać. Kolejnym takim małym minusikiem, powiem Wam jeszcze, jest coś takiego to, że przez prześwit tutaj obudowy na dole, czyli od, od podstawy obudowy do stolika, jest troszkę mały i ciężko jest wyjmować na przykład filtry, czy od zasilacza, czy ten spodni od wentylatora. Musimy przechylić obudowę i dopiero wtedy jesteśmy w stanie ten filtr wyjąć. Także tutaj mały minusik za to. Mogła być troszkę wyższa, nóżki wyższe i to by załatwiło temat. Niemniej jednak to nie jest jakiś wielki, uporczywy problem, ponieważ obudowa jest dość lekka, nawet z zamontowanym sprzętem w środku i możemy spokojnie sobie ją przestawiać. Ofiltrowanie. Naprawdę filtry są z każdej strony, można powiedzieć. I na górze, i z przodu, i pod spodem, i, i, i nie ma problemu tutaj. Regulator obrotów, również tak samo jak w X osiemdziesiąt, możemy regulować sobie trzy sekcje, czyli przód, górę i tył, co jest dużym plusem. Ciche, naprawdę ciche te wentylatory są, także to się potwierdza to samo, co było w X osiemdziesiąt, tutaj w M czterdzieści to samo, bardzo cicha obudowa. Naprawdę nie było jej słychać na niskich obrotach, na najwyższych obrotach jest delikatnie słyszalna, natomiast cały czas bardzo cicha. Jest to obudowa dość pojemna, mówię, troszkę mogła być szersza, ponieważ nie tylko o kable chodzi, ale kulery. Tutaj mamy dość ograniczony jak gdyby wybór kulerów, ponieważ szesnaście centymetrów to jest maksymalna wysokość kulera, która wejdzie w, ten, w tą obudowę. Weźcie pod uwagę jedną rzecz, że jeżeli na przykład macie mniejszy kuler, a wysoki, czy też montujecie go w poprzek, może być mniejszy problem, możecie zamontować kuler szesnaście i pół centymetra nawet, ponieważ mamy wytłuczenie na panelu bocznym. Także tutaj wszystko zależy od tego, jak kuler będzie ułożony w tej obudowie i jaki kuler kupicie. Także też tutaj na to trzeba wziąć małą poprawkę. E, teraz tak, jeżeli chodzi o temperatury, słuchajcie, ten mój procesor oczywiście to jest ta sama platforma testowa, czyli procesor dwa pięćset K, podkręcony na cztery i pół gigaherca. E, słuchajcie, na cztery i pół gigaherca z napięciem jeden przecinek trzydzieści dwa wolta, karta graficzna G T X czterysta osiemdziesiąt, niepodkręcana na standardowych ustawieniach. Słuchajcie, na procesorze uzyskałem maksymalne temperatury sześćdziesiąt osiem stopni Celsjusza, czyli naprawdę bardzo przyzwoite. To była średnia, najwyższa średnia wyciągnięta z czterech rdzeni i na karcie graficznej uzyskałem siedemdziesiąt, osiemdziesiąt dwa stopnie. Także osiemdziesiąt dwa stopnie na karcie graficznej na takim potworku w dość małej obudowie naprawdę jest dobrym wynikiem. Pamiętajcie, że możemy dodatkowo tutaj jeszcze dołożyć dwa wentylatory, dwa sto dwadzieścia na górę wyciągające i w tym momencie te temperatury będziemy mieli jeszcze lepsze. Także jestem pod dużym wrażeniem, ponieważ ta obudowa ma potencjał. Powiem Wam, że kiedyś czytałem na jakimś forum, nie będę wymieniał teraz jego nazwy, że ktoś tam miał jakieś wątpliwości co do sztywności tej obudowy. Powiem Wam tak, nie wiem, ja nie widzę naprawdę nic. Obudowa jest naprawdę sztywna, nic nie buczy, nic nie skrzeczy. E, mamy fajne dodatki, możemy sobie wyciszyć, wygłuszyć dyski twarde tymi podkładkami gumowymi. E, mamy możliwość zamontowania dysków dwa i pół cala, trzy i pół cala, mamy stację dokującą, mamy kontrolę obrotów, mamy U S B trzy zero, które jest podpinane pod płytę na przednim panelu. Naprawdę moim zdaniem bardzo dobry produkt, ja go mogę naprawdę polecić i za tą cenę moim zdaniem to jest jeden z najlepszych wyborów. Także tyle ode mnie na dzisiaj, ja Wam bardzo dziękuję, pozdrawiam i do kolejnego razu.